Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych.
Witamy serdecznie. No dzisiaj już jest trochę, jest trochę późno, ale, ale przy okazji, przy okazji przejeżdżałem i chciałem pokazać, yy, gołąbki są, są już połączone, siedzą w celach, lada dzień będą jajka.
Późno. Czas mnie goni.
No już, już po prostu, no mówię, jest tylko ciemnawo. A kręcimy ten filmik, bo dzisiaj wysyłałem samczyka czerwonego i była pokazana mama, a bodajże ten gołąb chyba nie był pokazany na żadnym filmie jeszcze. Także, także zaraz go pokażemy. Grzegorz, chodź może tutaj. Pokażemy go.
To jest ten samczyk. Może na dwór trochę wyjdziemy.
Wyjdziemy, bo jest za ciemno.
Tak. Jest pokazany gołąbek niebieski, prześliczny.
Właśnie to jest ten samczyk. To jest tata tego gołębia czerwonego, co dzisiaj był wysłany do hodowcy.
pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt siedem.
Nie pamiętam numeru tego czerwonego, ale chyba dwanaście sto siedemdziesiąt jeden może.
Nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam.
No jakoś tak. To jest <clears throat> inbred na gołębia Figo. Super skojarzenie. Pokażę w rodowodzie. Ojciec tego gołębia o numerze trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Jest to inbred na Figo, jedno z ostatnich dzieci Figo. Znakomite połączenie na linię Figo. Mama o numerze dwanaście czterdzieści trzy, tak samo inbred na Figo. Jest to połączenie brata z, brata z siostrą. I jest to tata <clears throat> gołąbka tego czerwonego, co dzisiaj był wysyłany. Wysyłany był do, do Gdyni. To można, można powiedzieć.
Tak, tak. Tak, nazwiska się nie będzie mówić.
Tak, oczywiście, to nie każdy sobie życzy.
A tu jeszcze, a tu jeszcze w kartoniku jest jeden gołąbek płowy, który miał być odebrany, a kogoś odmówił i znalazł się chętny.
E, i tak, tutaj, tutaj jest, jest w kartoniku gołąbek też, za chwilę zrobimy otwory i, i za chwilę, za chwilę go zabiorę.
Znalazł się chętny.
E, jest samczyk płowy po nim jeszcze.
Może go pokażemy dla hodowców.
Możesz pokazać. Pokaż, to pokaż jeszcze tą samicę.
Aha.
Chociaż za, nie mam rodowodu.
Dobra, dobra.
Znaczy mam w samochodzie, ale dobra.
Wejdź tutaj do środka.
Pokaż jeszcze tą samicę.
Wejdź do środka, żeby gołębie nie wyleciały.
Ja przymknę drzwi może.
Tak.
Widzimy, siedzą, siedzą gołębie w celach. Tak nagrywamy na szybko, bo mówię, chcieliśmy tego pokazać, żeby ten hodowca widział.
To jest to czerwone, nie?
Nie, nie, ta, tamta samiczka jest taka, ona jest pięćdziesiąt trzy zero siedem.
To ta u góry, ta u góry. Aha. Aha, ta u góry, dobra, dobra.
Tak. Pokażemy na szybko, żeby hodowca, hodowca widział, bo jutro będzie gołębkę odbierał.
O, pięćdziesiąt trzy zero siedem.
pięćdziesiąt trzy zero siedem, wszystko, wszystko się zgadza.
Jest to, jest to wnuczka pięćset dwadzieścia od Gintera Prange, siedem razy pierwszy, cztery razy drugi. I wnuczka e, gołąbka, który był czwartym lotnikiem Niemiec, e, pierwszym lotnikiem w kategorii rocznej. W rodowodzie był, chyba ten rodowód był na filmie pokazany, tam na ostatnim filmie, czy tam na przedostatnim do hodowcy możecie sobie zobaczyć.
Tak, dokładnie tak. Tak. Dokładnie tak.
Właśnie ta samiczka była w zeszłym roku połączona z tym inbredem na Figo i po niej został się gołąb czerwony. Dzisiaj był wysłany do hodowcy z Gdyni, a jutro będzie wysłany płowy po tej samicy do hodowcy. Adres mam, ale teraz nie wiem, yy, tam skąd jest ten hodowca. Yy, jutro, jutro tego gołąbka będę wysyłał.
Zaraz go pokażemy. Płowego samczyka.
No, tego płowego.
Wyciągnę go z kartonika, pokażę, żeby hodowca wiedział.
Wyciąg. Ja mam, ja mam taki kartonik tam, przywiozłem taki twardy, wiesz?
Dobra, dobra, dobra.
Przełożymy go tam i zaraz ja zaraz pojadę.
Dobra.
<coughs>
To jest czerwony samczyk, raczej płowy. Idzie do hodowcy tego, co zamówił. Także jutro, jutro, jutro gołąbek będzie wysłany, kolego, do ciebie.
Tak, to jest syn tej samiczki. <clears throat>
Także będzie zadowolony z, z towaru. Pierwsza klasa.
Tak, no jest to chyba raczej z tych późniejszych troszeczkę.
Późniejszych troszkę, ale gruczy, gruczy niesamowicie, dziesięć tysięcy osiemset piętnaście.
Ale <clears throat> tak,
Także
tak, on jest, on jest trochę późniejszy, ale, ale on tam śmiało się już połączy, także nie ma problemu, nie?
tak. Możecie się hodowcy śmiać.
To jest synek.
Możecie się hodowcy śmiać z gołębnika, bo to jest typowa szopka, ja zawsze mówię.
Tak, to jest typowa szopka, będzie przerabiana w przyszłym roku.
Będzie przerabiana. Tak, to wszystko będzie obite.
Znaczy, czy w tym roku, w tym roku mówiłeś.
W tym roku będzie to wszystko zburzone, będzie wszystko zrobione, jak książka pisze.
Ale mówię, no, Grzegorz, Grzegorz nigdy nie przywiązywał na to uwagi, ale teraz za dużo ludzi, zaczęło się, ludzie zaczęli się śmiać, że szopkę ma, no to mówi przód przerobi, bo o, można zobaczyć, dach jest zrobiony nowy, jest rynienka, tylko przerobi przód, no i wtedy hodowcy się przestaną śmiać i wtedy my, my może po, po lotach na W G zaczniemy się śmiać trochę z tych hodowców, co się z nas śmiali.
Na to uwagi w ogóle. Dokładnie ze, ze szopek gołębie nie lecą.
Także e, e, kiedyś, kiedyś, e, kiedyś też było tak gadane, że nie Grzegorz, że ze szopek gołębie nie lecą, a jeden hodowca w Niemczech udowodnił, że, że lecą ze szopek.
Tak. A z szopek lepiej lecą niż z tych teraz z rusztach, z rusztach, gołęb, gołębnikach i to się liczą gołębie, a nie gołębniki.
E, oczywiście. Są, są hodowcy, że mają gołębniki odpierdzielone za sto tysięcy, a wyników zero i gołębi dobrych zero.
Dokładnie, a to trzeba odwrotnie, lepiej mieć gołębie porządne i te szopki niech lecą, a, a, a nie się wywyższać, także
No, także ten gołąbek jutro jedzie do hodowcy, ta hodowca będzie sobie oglądał filmik, to sobie zobaczy.
Rodziców miał pokazanych. Tutaj mówię, rodowód mam tylko ojca, mam w samochodzie mamy, bo potrzebowałem ksero i mam, ale zapomniałem, bo to na szybko, na szybko, bo właśnie dzisiaj też tak.
Dobra, będziemy kończyć, bo się ciemno robi. Pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie.
Pozdrawiamy i jak ktoś będzie chętny, zapraszamy. Numer telefonu Grzegorza
Powiem teraz wolniej, bo dużo hodowcy mówi, żebym wolniej mówił numer telefonu, to będę bardzo powolutku mówił siedem osiem dziewięć. Kolega dalej powie cztery dziewięć.
cztery dziewięć pięć
I końcówkę kolega wie
sześćset siedemdziesiąt. Także no są gołąbki do nabycia od Rafała Posonia i od księdza Kostorza.
Kostorza. A jeszcze, a jeszcze o Rafale Posoniu mogę trochę podpowiedzieć, bo no, w sobotę rozmawiałem z kolegą z Rafałem, także bardzo miły, bardzo miły, uczynny hodowca. Ma naprawdę materiał pierwszej klasy. Bardzo, bardzo miły człowiek. Pozdrawiam Cię, panie Rafale.
Tak, pozdrawiamy.
Będziemy w kontakcie.
Życzymy wspaniałych wyników, takich jak teraz osiągasz, a, a jeszcze, a jeszcze lepszych, bo
Tak, dokładnie. Życzę Ci to, no naprawdę Ci, kolego, życzę tego, żebyś był mistrzem w Polsce. Naprawdę w wszystkich kategoriach.
i to co roku.
Jesteś naprawdę, naprawdę jesteś porządnym człowiekiem. Nie?
Pozdrawiamy z taką, z takim happy endem.
Pozdrawiamy.
Dobry lot.
Dobry lot.